Cześć, tu Ilo. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić kolejną z pozycji jogi kundalini, a mianowicie rolowanie pleców w tył. Ta pozycja jest bardzo prosta i bardzo relaksująca i ona także aktywuje nasz pęcherz. Czyli w momencie, gdy szczególnie jesienią w tradycji medycyny chińskiej, a także ogólnie w jodze kundalini także, właśnie zima sprzyja oczyszczaniu nerek czy też pęcherza. Znaczy trzeba skupić jakby najwięcej uwagi na to. I właśnie myślę, że ta pozycja będzie wspaniała na ten czas. A więc zacznijmy. Więc ułóż się tak, aby twoje nogi tworzyły trójkąt w ten sposób. Możesz zacząć z tej pozycji, a możesz równie dobrze zacząć z pozycji leżącej. Czyli leżenie wygląda w ten sposób i też nogi tworzą trójkąt. Następnie przyciągasz nogi do klatki piersiowej i rękami obejmujesz tutaj nasze nogi i podnosisz głowę tak, aby głowa dotykała kolan. Jeżeli nie jesteś w stanie tego wykonać, zawsze możesz zmodyfikować tą pozycję, a mianowicie złapać się tylko za nasze piszczele i podnieść głowę na tyle, ile potrafisz, tak? I teraz będziemy rolować się w tył i w przód. Pamiętaj o tym, więc to wygląda w ten sposób. Pamiętajcie o tym, że ruch wychodzi z brzucha, tutaj, stąd. To nie jest pozycja, którą jakby ruch wychodzi z nóg, aczkolwiek możesz rozpocząć pierwsze jakby wahadło, że tak powiem, właśnie z nóg, ale tak jak mówię, to wszystko to jest właśnie tutaj, w naszym brzuchu. A więc zróbmy sobie parę razy jeszcze. Ta pozycja wspaniale masuje nasze plecy i wzmacnia także nasze ABS, nasz ABS.
I zakończ. Przyciągnij jeszcze mocniej kolana do klatki piersiowej. Opuść nogi. Możesz je rozszerzyć na szerokość maty i złączyć kolana. Połóż ręce na brzuchu i poczuj, jak się czujesz. Wczuj się w to, zrelaksuj. I gdy będziesz gotowy, gotowa, przełóż się na bok i usiądź w pozycji po turecku. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta pozycja. Jedną z rzeczy, którą należy wspomnieć, to jest to, że jeżeli masz jakiekolwiek problemy z szyją, zapytaj najpierw lekarza, czy jesteś w stanie to wykonywać. Przed każdą pozycją jogi kundalini możesz także zrobić krótką rozgrzewkę, którą też podałam w którymś z filmów. Ta pozycja właśnie, ona wspaniale relaksuje ciało, szczególnie właśnie tu odcinek lędźwiowy, ale jeżeli jest źle wykonana, to wtedy możemy sobie zrobić więcej kłopotu niż pożytku, że tak powiem. Więc pamiętajcie, aby wszystko robić z miłością, tak? I angażujcie tutaj brzuszek, dokładnie. A więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki. Sat Nam.